W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Drodzy wierni w Chrystusie, w tym twierdzeniu nasz Pan Jezus Chrystus wyraża pewne fundamentalne prawo, prawo w życiu duchowym, prawo, które potem święty Piotr w swym pierwszym liście sformułuje jeszcze innymi słowami. Bóg pysznym się sprzeciwia, sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Z tego prawa, który Pan Bóg może cierpliwie co do wypełnienia długo może czekać, ale z pewnością prędzej czy później egzekwuje w życiu człowieka. Z tego prawa wynika, że aby dostąpić od Boga łaskę i osiągnąć wieczne zbawienie, konieczne jest walczyć w sobie pychę i zdobywać cnotę pokory, którą tą pychę jako przeciwną walczy. Więc, drodzy w Chrystusie, dzisiaj powiem kilka słów o tej koniecznej dla życia chrześcijańskiego i koniecznej dla zbawienia cnocie, a ta cnota dzisiaj jest tak lekceważona, pogardzana i niezrozumiana. Właśnie ta cnota jest pokora. I mówię także kilka słów o związanej z tą pokorą sferze zewnętrznego zachowania, skromności. <clears throat> Drodzy Chrystusie, żeby powiedzieć, czym jest pokora, trzeba najpierw pokazać, czym ona nie jest, co jest zjawiskiem fałszywej pokory. Otóż pewna taka postawa tchórzostwa, niemocy oraz niepewności w siebie, która wyraża się w cichym, drżącym głosie, na bok i na dół skierowanym głowie oraz zawsze pobożnie złożonych rękach pewnych arcypobożnych chrześcijan, to dotyczy przede wszystkim o właśnie pewnych pań, kobiet w pewnym starszym już wieku. Właśnie ta postawa na pokaz wystawionej duchowej niemocy, jak tą postawę przedstawił kiedyś filozof Friedrich Nietzsche, ta postawa nie ma nic wspólnego z prawdziwą pokorą.
Jest to raczej karykaturą, zniekształceniem prawdziwej pokory, która nie jest żadną zniewieściałą postawą duchowej niemocy i hipokryzji też, ale prawdziwa pokora jest mężną, pełną pewności i godności postawą duchową. Pokorą także nie jest ciągle oskarżenie samego siebie za wszystko, co się robiło albo się nie robiło, oraz ocenianie swoich zdolności osiągnąć poniżej rzeczywistości, ponieważ właśnie trzeba przecież samego siebie tak w piersi bić i powiedzieć: nic nie jestem zdolny, nic nie mogę bez Pana Boga. Każda prawdziwa cnota, także pokora, musi ugruntować się na prawdzie, tym też prawdzie o samym sobie. I ci ludzie, którzy głośnie uniżają i oskarżają samego siebie publicznie przed innymi, aby słyszeli: o nie jestem do tego zdolny, zrobiłem to tak kiepsko i tak dalej, zamierzają tym często tylko zdobyć pochwalę i pocieszenie od innych ludzi. To, żeby oni powiedzieli wobec nich i wobec jeszcze innych, słyszących to, że ty przecież jesteś najlepszy, przeciwnie, doskonałe to zrobiłeś, nikt nie może tak świetnie tego albo innego zrobić. No i żeby przez tą fałszywą postawę hipokrytyczną zdobywali e, właśnie pochwalę przez innych. To oczywiście nie jest pokora, to jest raczej hipokryza. A co nam daje właśnie taka próżna pochwała ludzi? Właśnie daje pychę, odwrotną postawę od tej pokory, którą hipokrytycznie może udawaliśmy. Drodzy w Chrystusie, ważne jest tylko to, jak się rzeczy z nami mają naprawdę. Ważne jest tylko to, kim jestem naprawdę w prawdzie przed Panem Bogiem. I tak muszę to najpierw przed samym sobą i potem przed Panem Bogiem w swoich myślach, w swoich modlitwach przyznawać. Drodzy w Chrystusie, tak prawdziwa pokora ugruntuje się na prawdzie o człowieku, o samym sobie. Ugruntuje się na prawdzie pełnej, to znaczy na prawdzie objawionej o człowieku i na poznaniu samego siebie w świetle tego, tej prawdy.
Pokora jest pełnie prawdziwą oceną samego siebie, wypływającą z poznania samego siebie w świetle objawienia Bożego. Ta ocena samego siebie może być nawet trochę niższa i surowsza niż naprawdę jest, byleby taka postawa uniżenia w duchu nie byłaby udana ze względu na innych ludzi. Lecz, drodzy w Chrystusie, poniżej rzeczywistości ocenia człowiek samego siebie tylko przed innymi ludźmi, przez fałszywą pokorę na pokaz. Natomiast przed Bogiem i przed samym człowiek, człowiek przed samym sobą, człowiek zazwyczaj zaczyna przeceniać samego siebie ponad miarę. I bardzo mało ludzi rzeczywiście w prawdzie o poznaniu samego siebie ocenia. Lecz przy pokorze istotne jest oszacowanie samego siebie w prawdzie przed Bogiem i przed samym sobą, a nie w porównaniu z innymi. Prawdziwa pokora znaczy też prawdziwej oceny tego prawdziwego dobra, co w nas jest, przez stworzenie i przez dar Chrztu Świętej i innych sakramentów. I e, znaczy również prawdziwej oceny tego, co czynimy. Lecz chwałę za takie dobra oddaje pokorny człowiek temu, któremu ta chwała przysługuje. Oddaje więc tą chwałę Panu Bogu, który dał nam naszą naturę stworzeniu i dał nam dodatek łaskę w Chrztu Świętym i w innych sakramentach. E, właśnie od Boga pochodzi wszelki dobry dar i właśnie nasza natura i nasze właśnie cechy charakteru. Drodzy w Chrystusie, w taki sposób możemy określić pokorę jako cnotę, która daje nam prawdziwe poznanie samego siebie w świetle prawdy objawionej i wywola w nas życzenie bycia lekceważonym i pogardzanym. Aż tak. A właśnie teraz, dlaczego tak? Chyba nikt z was nie chce być lekceważonym i pogardzanym, choć słyszeliście, że pewni święci tego nawet chcieli i dążyli do tego.
Trochę wyjaśnienia odnośnie tego. Głęboka lub zaawansowana pokora nie wyczerpuje się prawdziwą i nawet pogardliwą oceną samego siebie, lecz idzie na, o wiele więcej dalej, idzie do chęci bycia pogardzanym i prześladowanym przez ludzi. Może nam się wydawać, że jeśli ktoś pogardza sobą i doznaje prześladowania, i jeśli to dzieje się bez przyczyny i niesprawiedliwie, to wtedy taka postawa pokory nie może mieć nic wspólnego z prawdą i sprawiedliwością. Lecz jeśli rozważamy, co przez nasze grzechy zasłużyliśmy przed Bogiem, przed Jego sądem, wtedy dopiero zrozumiemy, że naprawdę nikt z ludzi nigdy nie cierpi niesprawiedliwie. Przecież nawet przez kilkakrotną śmierć w wielkich mękach nie możemy do końca zapłacić ten dług przed Panem Bogiem, jaki zaciągnęliśmy chociaż przez jeden jedyny grzech śmiertelny. Ja większość nas prawdopodobnie e, kilkakrotnie w życiu popełnia jakiś grzech śmiertelny. <clears throat> Z tego powodu nasze niesprawiedliwe, w cudzysłowie, cierpienia w tym życiu są tylko małą częścią tych kar, które naprawdę zasłużyliśmy za nasze grzechy w wieczności. Ale nam się to obdaruje przez pokutę. Oprócz tego pokorne i cierpliwe znoszenie różnych przykrości jest także możliwością współuczestniczenia w cierpieniu odkupieńczym Jezusa Chrystusa. Jest szansą zdobycia zasługi nam oraz naszym bliźnim oraz możliwością upodobniania nas naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi cierpiącemu. Niedoskonałym, a także nieszczęśliwym jest taki człowiek, którego zbija z tropu oraz czyni nieszczęśliwym każde nawet sprawiedliwe cierpienie, a doskonałym i szczęśliwym nawet wśród największych męczarni będzie ten człowiek, który wszelkie te przeciwności i cierpienia ochoczo, chętnie przyjmuje. I to jest chęć bycia lekceważonym i pogardzanym. <clears throat> Przez pokorę zrozumiemy wartość tych cierpień i przeciwności i będziemy właśnie gotowi ich przyjęcia. A jeśli nie ma pokory, no to uważamy za jakąś tragiczną, za tragiczne, niesprawiedliwe niezrozumienie od strony Pana Boga, że mamy to i inne cierpieć. Pokora jako prawdziwe poznanie samego siebie oraz przygotowana dzięki pokorze gotowość do przyjęcia przeciwności i cierpień stoją w przeciwieństwie do pychy, która zaślepia człowieka najpierw w odniesieniu do samego siebie, potem odnośnie całej rzeczywistości i czyni go nadwrażliwym wobec wszelkich przeciwności, a szczególnie nadwrażliwym wobec krytycznej oceny od strony innych ludzi, krytycznych ocen i w ogóle krytyki. To, że większość ludzi są tak tchórzliwe i, tchórzliwie i służalczo zależni od opinii swego otoczenia, to tłumaczy się właśnie brakiem pokory, a i, i nadmiarem pychy i próżnej chwały. Pokorny wie, że wszystko, co on ma, nawet życie oraz swe zdolności naturalne oraz użycie tych zdolności ma od Boga, aż samego siebie jest zdolny tylko do grzechu. Pyszny natomiast uważa się za samowystarczalnego, myśli, że nie potrzebuje Boga, że wszystko sam sobie potrzebne zasłuży swoimi umiejętnościami. Ponieważ pycha jest ostatnią przyczyną i korzeniem wszelkiego grzechu oraz głębszą istotą także grzechu pierworodnego, pierworodnego, nie można zwalczać grzechu i postępować się w ćwiczeniu wszystkich cnót na drodze doskonałości bez postępowania w pokorze. Pokora jest więc jakoby stałym i niezachwianym gruntem, w którym tkwi fundament całego naszego życia duchowego i na którym się to życie duchowe buduje. A co się dzieje takim domem? Jeśli grunt pod tym domem jest niestały piasek albo nawet powietrze pychy i próżnej chwały, to się ruszy i będą tylko ruiny. <clears throat> Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Upokórzcie się więc pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. W powie święty Piotr apostoł w prowadzeniu dalej myśli dzisiejszej Ewangelii. Człowiek, który postępuje się w pokorze, przyciąga łaskę, jak przyciąga wodę zagłębienie, ponieważ on wie, kim jest on samym sobie oraz wie, że koniecznie potrzebuje łaskę, aby być dobrym i czynić dobro. Im głębsze jest to zagłębienie pokory w duszy człowieka, tym więcej wody wmieści się w zagłębieniu, więc myśl tego podobieństwa, tym więcej łaski ta, to zagłębienie pokory przyciąga do duszy. Natomiast pycha łaskę odpycha, przeszkadza i hamuje w działaniu, czyni człowieka niezdolnym i niegodnym w ogóle do przyjęcia dalszych łask. Gdyby pyszny nawet przyjmował jakąś łaskę Bożą, aktualną i współdziałał z tą łaską, dalej przywłaszcza on całą chwałę dobrego czynu dzięki tej łasce czynionemu, czynionego sobie samemu, zamiast oddać to Panu Bogu. I właśnie czyni się niezdolnym do przyjęcia dalszych łask. Pokora jest w szczególny sposób niezrozumiana i pogardzana w świecie dzisiejszym. Świat dzisiejszy, panujące w nim myślenie oraz ideały życia rozpowszechnione w kulturze masowej i w wytworach sztuki i tak dalej, w sposób szczególny hołdują pysze, nazywając ją pięknie ambicją, przedsięwzięczością, pewnością samego siebie i ogłaszając te postawy nawet cnotami i motorami wszelkiego postępu właśnie społecznego w dzisiejszym życiu. Za pychą przez otwarte drzwi maszerują do duszy człowieka współczesnego wszelkie inne wady i grzechy. I olbrzymia większość chrześcijan, nawet współczesnych, nie różni się pod tym aspektem, pod aspektem pychy i próżnej chwały, niczym od ludzi niewiernych.
Kiedyś autorzy największych dzieł sztuki i najmądrzejszych i najgłębszych co do treści traktatów filozoficznych oraz teologicznych wolali skromnie zachowywać anonimowość co do autorstwa swych dzieł, nie podpisywali pod swoje dzieła i przez to dali całą chwałę za te dzieła Bogu. W dzisiejszym świecie jednak nazwisko autora z tytułem profesor, doktor habilitowany i dopiero po tych kilku tytułach będzie nazwisko i e, imię i nazwisko, i to musi być nawet autorów dzieł teologicznych, e, <clears throat> księży i biskupów. I właśnie te tytuły i wyliczenie e, właśnie wszystkich zasług za te tytuły są często najbardziej prawdziwymi i sensownymi częściami jakiegoś dzieła filozoficznego albo teologicznego. Patrzmy na biskupów i teologów, których jedyną troską jest podobać się gazetom, telewizji i możnym tego świata, widzieć swe nazwiska z tymi tytułami prof, tr, taki i taki na łamach gazet i czasopism i widzieć swoje twarze na ekranach telewizora. Jeśli to telewizja ich przyciąga, zaprasza, no to jest już <clears throat> wielki nauczyciel całego narodu. Jest to śmiesznie i żenujące. Człowiek pyszny, szukający próżnej chwały od innych, tym bardziej niewiernych, nastawiający swoje twierdzenia na opinię panującą, jest naprawdę śmieszny i głupawy, stanie się płytkim w swoim myśleniu i zachowaniu, traci umiar i zdrową ocenę samego siebie i zdrową ocenę sytuacji, w której się tak naprawdę znajduje. <clears throat> I szczególnie tragiczne jest, kiedy tacy ludzie stają się współcześnie biskupami w Kościele katolickim. <clears throat> Więc, drodzy, na koniec walka z próżną chwałą i chęcią podobania się ludziom, szukania próżnej chwały od ludzi, sklon-, walka z skłonnością kierowania się opinią panującą oraz karieryzmem lub oportunizmem opinii jest niezbędnym dla zdobycia podstawowych stopni pokory. To są dopiero podstawowe, fundamentalne stopnie, jeszcze nie doskonałość pokory.
I bez tej walki nie ma życia łaski w duszy, bez tego łaska nie może w duszy działać. Traktujmy poważnie więc słowa naszego Pana, że błogosławieni jesteście, gdy urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Traktujmy poważnie także słowa dzisiejszej Ewangelii. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Więc jeśli zgodnie z tymi słowami postępujemy, jest to znak jakości właśnie człowieka świątobliwego lub przynajmniej zbawionego przez Pana Boga na nas wyciskany. Drodzy w Chrystusie, odcinamy się zdecydowanie od tego próżnego życia ludzi światowych i światowych chrześcijan. Odcinamy się od pogoni za zaszczytami, sukcesem i próżną chwałą przed ludźmi. Katolik, który w dzisiejszym świecie nie będzie lekceważony, pogardzany i prześladowany, przynajmniej ze strony wrogów chrześcijaństwa niewiernych, ateistów, lewaków i też liberalnych katolików, taki chrześcijanin nie może być dobrym katolikiem, ponieważ gardzi z tymi zaszczytami, które świat może dać prawdziwym uczniom Jezusa, a przyjmuje to e, jako zaszczyty, co jest wrogie Chrystusowi. Bardzo ważnym jest jednak, żebyśmy się bronili nas w tej walce o zdrową, prawdziwą pokorę z pokorną dumą katolika. Jest coś takiego jak pokorna duma katolika. To wychodzi z wiedzy, że wiemy naprawdę, że my mamy lepszą cząstkę i mamy większe prawdziwe bogactwa od wszystkich możnych tego świata. Jednak my też wiemy, że te bogactwa nie sami zdobyliśmy, ale wszystkie są podarowane nam przed, przez Pana Boga wbrew naszej pysznej naturze. Niech nam przykładem pokory będzie i zdobywać tą pokorę wspomaga Najświętsza Panna Maria, którą będąc Matką Bogą i Królową nieba i ziemi, nazywała siebie pokornie służebnicą pańską i tak również zachowała się, nie tylko nazywała się.
Ponieważ podobała się Bogu najgłębsza pokora Maryi, napełnił Bóg ją pełnią łaski i właśnie wywyższał ją ponad niebo i ziemię i ponad też wszystkie chóry anielskie. Pokorna służebnica Pańska, módl się za nami. <clears throat> W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.